Dziś również Jezus dotyka tematu Eucharystii. Kiedy mówi o chlebie, to mówi, że Ojciec da taki chleb, którego będą pragnęli. I mieszkańcy Kafarnaum proszą: Panie, dawaj nam zawsze ten chleb. A Jezus odpowiada: ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, niby, nigdy pragnąć nie będzie. Jezus jest chlebem żywym, który pozostał z nami w Eucharystii i karmi nas każdego dnia. Pragnie czynić to każdego dnia. Czy Eucharystia codzienna jest pragnieniem mojego serca? Ileż jest świeckich osób, które codziennie uczestniczy we mszy świętej, bo nie wyobrażają sobie dnia bez spotkania i doświadczenia Chrystusa Eucharystycznego. Ale też jest wiele osób, którzy mają wyci- na wyciągnięcie ręki Kościół i Eucharystię i ją ignorują. Warto sobie dzisiaj postawić pytanie, czy ja naprawdę pragnę tego chleba, czy mogę powtarzać za mieszkańcami Kafarnaum: Panie, dawaj nam zawsze ten chleb. Chrystus nam daje, ale czy ja go chcę przyjmować? Błogosławię Ci na cały dzień w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.